Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj druga część filmu na temat mentalności Polaków z różnych rejonów Polski. Tym razem będzie Wielkopolska, albo inaczej Pyrlandia. Zacznę od tego, że w swoim filmie powiem tak naprawdę dużo mniej na pewno niż w filmie na temat Galicji. Dlaczego? Dlatego, że pomimo, że z Wielkopolski mam chociażby pradziadka, który brał udział w Powstaniu Wielkopolskim, między innymi w walkach na terenie Ostrowa Wielkopolskiego, gdzie mam babcię swoją, z którą się wychowywałem, od strony mojego taty, gdzie przodkowie moi prawdopodobnie do Wielkopolski przybyli z Litwy, gdzie siostry mojej babci były właśnie stamtąd, z Raszkowa konkretnie, pod Ostrowem Wielkopolskim, gdzie brat mojej babci był stamtąd rodzony, gdzie tradycje wielkopolskie są bardzo silne u nas w domu, na chociażby święta wigilijne. Tak, niestety, ale w Wielkopolsce, poza Ostrowem Wielkopolskim, poza Raszkowem i Poznaniem, jak byłem w harcerstwie, akurat jeżeli chodzi o Poznań, bo pozostałe miejscowości to jeździłem z rodziną, nie byłem nigdzie. Nie znam Wielkopolski tak jak znam na przykład Małopolskę, tak jak znam mentalność ludzi z Małopolski, gdzie jeździłem tam wielokrotnie, słuchajcie moi drodzy, i to nie na zasadzie, nie wiem, do Zakopanego gdzieś tam i się schować, tylko na zasadzie tego, że rozmawiałem z tymi ludźmi. Bo jak ja gdzieś jeżdżę w tej chwili na przykład, czy nawet kiedyś, to mam takie coś, że ja lubię rozmawiać z ludźmi, gadać jak to tam jest. A tam niestety tego nie było. Wobec powyższego mogę powiedzieć tylko na temat tego, co znam z historii oraz z autopsji od mojej babci na przykład, czy mojego pradziadka. I pierwsze, co mogę powiedzieć, co jest podobne do Wielkopolski i terenów, moi drodzy, Galicji, to jest uwielbienie dla cesarza. Tam był duży szacunek dla cesarza Wilhelma II. Mój pradziadek mówił jeszcze o cesarzu jako Wiluś.
Mimo że w Wielkopolsce no nie było tak różowo jak w Galicji, w tym sensie, że zmuszano do mówienia języka niemieckiego. Mój pradziadek jeszcze przez pewien okres czasu w języku polskim gorzej mówił niż w języku niemieckim. Jego żona dopiero, moja prababcia pochodząca z rejonu kujawskiego, z Kujawszczyzny, która należała do Niemiec, nauczyła go języka polskiego. Dopiero ona. Pradziadek mówił lepiej po niemiecku jak po polsku. Służył również w Polnische Wehrmacht, czyli w oddziałach, prawda, polskich oddziałach, prawda, niemieckich, tak? Ale walczył w Powstaniu Wielkopolskim, walczył często przeciwko swoim własnym kolegom z ławek. Także to nie było takie proste. Jedni do drugich strzelali. Ale Powstanie Wielkopolskie jako jedyne przyniosło Polsce zwycięstwo, pełne zwycięstwo. Bo nawet Powstania Śląskie, moi drodzy, nie przyniosły pełnego zwycięstwa. Śląsk został podzielony. Co prawda te tereny bardziej, bym powiedział, no, węglonośne dostały się Polsce, ale jednak nie cały Śląsk dostał się w ręce Polski. To jest bardzo ważne, istotne. A Wielkopolska praktycznie cała. W rozejmie w Trewirze, prawda? Do dnia dzisiejszego u mnie od 27 grudnia wisi flaga biało-czerwona na cześć Powstania Wielkopolskiego. Na cześć powstańców. Tak jak wisi flaga na cześć Powstania Warszawskiego, ponieważ tutaj się urodziłem i było to najbardziej krwawe powstanie w XX wieku, przyniosące najwięcej ofiar. Tak na cześć Powstania Wielkopolskiego, które było jedynym zwycięskim, pełnym zwycięskim powstaniem, tak wisi do dzisiaj flaga biało-czerwona u mnie. Natomiast niestety, ale cech wielkopolskich, o których będę mówił, poza jedną, tak naprawdę nie przejąłem, moi drodzy. Zacznę jednak od tej, którą przejąłem. To znaczy, o co chodzi? Chodzi o duży szacunek dla rzeczy, które są polskie. To jest typowo wielkopolskie. To znaczy, jeżeli mamy produkt polski, zawsze kupujemy produkt polski. To jest XIX-wieczna taktyka wielkopolska. I nie tylko wielkopolska, bo zauważmy, że starzy Niemcy na przykład kupują Ople, prawda, BMW i tak dalej, swoje własne samochody.
My też mamy kupować swoje własne rzeczy, swoje własne produkty. Do dzisiaj mam pretensje i żal o to, że po upadku PRL-u zniszczono nasze polskie zakłady. Bo im więcej miałeś swojej ziemi, im więcej miałeś swojej własności, swoich browarów i tak dalej, to tym więcej było Polski. Tym więcej było Polski. To jest bardzo ważne, istotne. To jest typowo wielkopolskie. Zauważmy, co robił Drzymała, żeby utrzymać ziemię. Szanował prawo, to o szacunku dla prawa za chwilę będzie, ale jak szanował prawo? W taki sposób, że jeździł wozem. Nie postawił domu, bo mu to zakazano. Ale jeździł wozem po ziemi. I ziemię utrzymał. To jest typowo wielkopolskie podejście. Sam Jan Pietrzak śpiewał, opatrywał wóz Drzymała. To jest typowo wielkopolskie podejście. Podejście do prawa, do szacunku dla prawa. Bo Niemcy czy Prusacy w tamtym okresie szanowali prawo, zasady prawne. Dlatego takim szokiem było to, że dzieci w Wielkopolsce były bite we wrześniu. Bo to było, można powiedzieć, no, wręcz na granicy prawa, czy też może nawet niezgodne z prawem. Dopiero hitlerowska Trzecia Rzesza, niemiecka Trzecia Rzesza, dopiero ona sprowadziła coś takiego jak ważniejsza jest decyzja i wola Führera, prawda? Czy jakiegoś tam Gauleitera, niż prawo. Jest taka książka o Prusach, gdzie jeden z młynarzy mówi do ówczesnego pruskiego króla, już nie pamiętam jakiego, w kwestii, prawda, tutaj bodajże oddania młyna, czy coś na jakieś tam rzeczy do tego króla, król chciał mu to zabrać, powiedział, są jeszcze sądy w Berlinie, gdzie by się jakiś tutaj Rosjanin na przykład powiedział, są jeszcze sądy na przykład w Moskwie, by go car wyśmiał. Tam nie. Tam szacunek dla prawa był. Jest nawet dowcip, dlaczego poznaniacy nie zdobyli dworca w Poznaniu w czasie Powstania Wielkopolskiego. Dlaczego? Dlatego, że nie mieli peronówek, a więc takich wejściówek na peron, prawda? Nie zakupili ich sobie, nie mieli ich. Stąd ten dowcip.
Także widzimy tutaj jakby bardzo istotną rzecz. Szacunek dla prawa. Tylko taki szacunek, że jeżeli to prawo jest głupie, to my je wykorzystujemy w taki sposób, żeby to prawo służyło nam. Tak jak zrobił Drzymała. Prawda? On nie złamał prawa. On je szanował. Ale zrobił tak, żeby to było dla niego wyszło. Wykorzystał wszystkie kruczki prawne i zasady. Zgodnie z prawem, zasadami prawnymi. Co jeszcze można powiedzieć dalej? Oprócz szacunku dla prawa. Ordnung, porządek. Ja u swojej babci, nawet moja mama to widziała i mówiła, a moja mama jest bardzo porządną kobietą, że u mojej babci, przypominam z Wielkopolski, wszystko leżało równiusieńko, wyczyszczone na glanc. Porządek. To jest też wielkopolska tradycja. W sobotę w Poznańskim się sprząta. Czyści się. Wszystko, ma być wszystko wyglancowane, czyste, piękne, ładne i tak dalej. Niestety, jak to mówię, tego nie przyjąłem. A żałuję tego bardzo akurat. Co jeszcze, jeśli chodzi o kwestię porządku? Co to daje? Daje to to, że wiesz, gdzie co jest. Nie szukasz czegoś. Nie wiadomo ile czasu. Tylko wiesz, gdzie to jest, gdzie jest, w którym miejscu i tak dalej. Masz to położone w odpowiednim miejscu, w odpowiedniej rzeczy. Ja często czegoś szukam, bo rzucę gdzie byle gdzie. W Wielkopolsce to by nie przeszło. To jest właśnie porządek, Ordnung. I Ordnung właśnie, ten porządek jest tym, czym dla Galicjanina, czy też pogardliwie mówiąc Galicjoka, jest jedzenie. Szacunek dla jedzenia. Tak dla Poznaniaka, Wielkopolanina, szacunek dla porządku, dla Ordnungu. Szacunek dla prawa i porządku. To jest zasada podstawowa. Ale co jest podobne właśnie w Galicji i w Wielkopolsce? Spółdzielczość. Jeden drugiemu pomaga, tworzy się spółdzielnie. Tak jak spółdzielnia na przykład Cegielskiego, prawda? To jest ten porządek jednocześnie zamieniony jednocześnie we właściwą współpracę wzajemną. Dzięki temu w tej współpracy można było przeciwstawić się potężnemu państwu pruskiemu, później niemieckiemu. Jedyne, z kim przegrał Kulturkampf Bismarck, co sam powiedział, przegrał z Polakami. Dlaczego? Właśnie myśmy potrafili wykorzystać to, co zrobili Niemcy. Tak? Po kolei.
Na własną korzyść. To jest typowo wielkopolskie. Co jeszcze? Dialekt i szacunek dla dialektu. Oparty dialekt w dużej mierze na słownictwie niemieckim. Mamy słowa niemieckie typowo, typu na przykład bana, czyli pociąg, od słowa Bahnhof dworzec. Sznupa, czyli twarz, morda. Na przykład zamknij sznupę. Od słowa, prawda, niemieckiego też tutaj określającego twarz, prawda? Mamy na przykład słowa pochodzące już z dawnej polszczyzny, na przykład słowo rzyć, czyli tyłek, dawniej wulgarne. Słowo na przykład giry, czyli nogi. Weź te giry ode mnie, na przykład. Czyli weź te nogi. Co jeszcze? Słowo szneki z glancem, od słowa die Schnecke, bułka. Czyli krótko mówiąc drożdżówka z bułką bez dodatków. Oczywiście pyry, prawda, od słowa Peru, ponieważ w Peru odkryto pyry, czyli ziemniaki. Pyry z gziką, czyli ziemniaki z twarogiem, tak. Mamy też na przykład, jakie jeszcze inne słowa? Słowo pierdoły. To jest bardzo ciekawe słowo, słowa, przepraszam tutaj za wulgaryzm, ale to będzie regionalizm w tym przypadku, od słowa pierdolić. Zobaczmy, że w 1783 roku Józef Wybicki napisał w liście takie słowa, co ona pierdoli, czyli co ona za głupoty wygaduje. Do dzisiaj, do niedawna. Nie wiem, czy nie do dzisiaj, bo ja w Wielkopolsce, jak mówiłem, nie bywałem. Ale słyszałem też taką opowieść od swojego nauczyciela matematyki bodajże, który tam był, że dwie starsze panie rozmawiały ze sobą. Jedna starsza pani, a więc nie takie osoby, które no, przeklinają na co dzień, mówi jedna do drugiej, a co też pani pierdoli za głupoty? A druga, nie, to pani pierdoli. Prawda? Dwie nobliwe starsze panie, tak? Także tak to tutaj, słuchajcie, moi drodzy, wygląda. Jest to regionalizm, a nie przekleństwo. Właśnie to słowo. Na P. Ja też często mówię słowo, co ty za pierdoły opowiadasz. Kończenie wyrazów na nie. Słuchaj, stary, nie. Zobaczyłem tą piękną dziewczynę, nie. I tak dalej. Tak? To jest też typowa maniera poznańska. Oczywiście wyraz tej, czyli ty. Bardzo często używany w Poznaniu. Słowo na przykład na koguta piejak. Kogut. Chyba z południowej Wielkopolski na przykład. Słowo huśtawka na huśtawkę.
Przestań się, Kasiu, huśtać na huśtawce, na przykład. Ja niestety gwary wielkopolskie tak dobrze jak gwarę tutaj góralską nie znam, ponieważ, tak jak mówiłem, mało przebywałem tam i znam od babci swojej. Głównie od niej. I teraz przejdźmy do kuchni, bo skoro mówiłem o pyrach z gzikiem, to przejdźmy do kuchni wielkopolskiej. Kuchnia wielkopolska to oczywiście przede wszystkim pyry, czyli ziemniory. Na przykład ślepe ryby, czyli zupa z ziemniaków tak naprawdę. Mamy też oczywiście pyry z gzikiem, czyli ziemniaki z twarożkiem, prawda? Bardzo znane danie na Wielki Post na przykład. Nawet na Piątek Wielkopostny jest całkiem niezłe. Na Wielki Piątek, to mam na myśli. Co jeszcze? Ser smażony, na przykład z Ostrzeszowa, też bardzo dobry. To też ser smażony, pokazywałem wam go kiedyś w jednym z filmów. Jest to ser zgliwiały, biały, smażony, prawda, czy to na patelni, czy gdzieś. I on tutaj po prostu jest taki w konsystencji żółty, ciągnący się. Oczywiście rogale marcińskie. Jak najbardziej znane rogale marcińskie, moi drodzy. Bardzo smaczne rogale, bardzo dobre. Z makiem białym w środku i z lukrem, z tego co pamiętam, jak również z ciasta francuskiego. Można je kupić nawet w Warszawie. Znane przede wszystkim 11 listopada na Dzień Świętego Marcina. Wszelkiego rodzaju ciasta z kruszonką. Także szneki z glancem, czyli właśnie te drożdżówki z lukrem bez dodatków. Zupa z krwi kaczej, czyli czernina, którą mój tata znał, ja niestety nie znałem czerniny. Mówi, że niedobra jest, ale nie wiem. Wszelkie rodzaje potrawy z gęsi, z gęsiny też jest właśnie tam. Piwo również, ja tu powinienem kufel piwa postawić. No ale niestety piwa nie mam, mam kawę. Kawa akurat do Wielkopolski częściowo pasuje, ponieważ kraje niemieckie już od 1670 roku znały kawę, więc Niemcy przewieźli kawę tutaj, tak? Mają doskonałe również wytwórnię filiżanek, a akurat ta filiżanka nie jest niemiecka, prawda, tylko jest akurat czeska, z Ołomuńca, ale taką tylko miałem, nie miałem innej. Ale Niemcy mają naprawdę wytwórnię filiżanek Christofa na przykład, czyli z Wałbrzycha dzisiejszego. Mają też chyba bodajże Rosenthal Niemczynie jest niemiecki i tak dalej, i tak dalej. Saska porcelana chociażby przecież, też niemiecka jak najbardziej.
Ale tak jak mówię, no bardziej by tu pasował kufel piwa. Piwo zresztą na przykład w Wielkopolsce było znane już od dawnych czasów, od dawien dawna, już od czasów jeszcze przedrozbiorowych, to dużo przedrozbiorowych. Już przecież nasz król, a wcześniej książę Bolesław Chrobry nazywany był przez Thietmara, kronikarza Thietmara, Tagbir, czyli piwożłob. Także piwo. No dzisiaj mamy kiepskie piwo typu Lech na przykład. No nie jest to dobre piwo, jest to koncerniak oczywiście. Ale też wiem, że mamy piwa regionalne z Wielkopolski. Nie kojarzę jakie, ale wiem, że mamy, czytam nawet ostatnio, nawet dzisiaj, ale mówię, zapomniałem, to wyleciało mi ze łba. W każdym razie, no, piwa jak najbardziej tak. Wino, no to już dalej, to już jest lubuskie bardziej. Ale wiem, że na przykład chyba bodajże grodziskie jest piwem, jedynym piwem w Polsce, które jest właśnie z tego co wiem chyba z Wielkopolski. Także tu mamy dużo do dumy własnej, tak? Jak sobie myślę, co jest jeszcze wielkopolskiego takiego typowo. Typowo z mentalności tym razem wielkopolskiej. To jest duża oszczędność też. Wielkopolanie są oszczędni. Skąd jest w ogóle dowcip, jak wyprodukować drut? No właśnie stąd. Z kłótni krakowiaka z Wielkopolaninem. Wrzuć złotówkę między krakowiaka a Wielkopolanina, to wtedy powstanie drut. Prawda? No właśnie stąd się bierze. Z oszczędności jednych i drugich. Niestety tego też nie przyjąłem, tejże oszczędności. A oszczędność po co? Po to, żeby zbierać grosz do grosza, a zbierze się miarka. Prawda? To jest typowo wielkopolska oszczędność. Szacunek dla pieniędzy również. Bo ja mogę te pieniądze zebrać, bo nikt mi ich nie zabierze. Nie weźmie mi tak, jak to się stanie w królestwie. Nie jestem biedny, tak jak w Galicji, ale mogę sobie zebrać i mogę wesprzeć przez te pieniądze produkcję polską. Mogę utrzymać swoją ziemię, swój dom, swoją chudobę, dziedzinę i tak dalej. Dzięki właśnie pieniądzom.
Także tak to, słuchajcie, wygląda tutaj w Wielkopolsce. I dzięki temu właśnie Wielkopolska jest tym rejonem Polski do dzisiaj, do dnia dzisiejszego, który ma najmniej w Polsce bezrobocia, jednym z najmniejszych bezrobotnych w Wielkopolsce, najmniej. Który ma bardzo dobrze rozwiniętą gospodarkę. Właśnie dzięki temu. To jest siła tego rejonu. Także szczęść Boże z Panem Bogiem i jakby ktoś się pytał, to piję kawę z Tanzanii. Notabene Tanzania była również rejonem, który należał jakiś czas do Niemiec, dlatego kawa z Tanzanii. Dobra, lekko kwaskowa. Także szczęść Boże z Panem Bogiem i pamiętajcie, że warto odwiedzić Pyrlandię. Krainę, najstarszą krainę w Polsce, bo przecież od Wielkopolski zaczęła się Polska. Od Gniezna zaczęło się nasze dziedzictwo. Dziedzictwo Polan, nas Polaków, nas Lechitów. Szczęść Boże.